Tuk, tuk, tuk. Dobra. Yy, idzie pani tam.
No Jezus.
O,
No.
Już tak nie wchodził, to a
Znowu. W krótkiej przerwie, <laughs> bo mi coś nie działało.
dzienniczek. Każdy uczeń taki dzienniczek posiada, więc macie bardzo taki ale on jest na takie uwagi też, więc to jest taki dzienniczek, taki, no może już pani iść.
Która godzina, Jezus. O Jezus. No fajnie, teraz mi budzik dopiero
A jeśli macie drugą, to chciałabym słoneczkiem. Yy,
ósma. Dobra, ja muszę się ubrać i obudzić
jest szkoła za,
Kaję i maluchy.
za w sumie to trzydzieści dni.
Dobra.
Wczoraj było, wczoraj był równy miesiąc, dzisiaj już jest trochę mniej niż miesiąc, więc ale ten czas leci, naprawdę. Kochani, to tyle w sumie w tym odcinku, więc no, pa!
Mm. Dobra, w ogóle muszę obudzić mojego męża, nie? Um, Marek, wstawaj. Marek, wstawaj.
To, no wiecie,
Marek! Co, co, o co ci chodzi?
no właśnie, trzeba wstawać.
Wstawaj. Dobra.
No widzę, że Lukas już wstał, a więc zrobi nam śniadanie.
Dobra, dzisiaj. O Jezus, mi się już myli.
Dobra.
Marek, Lukas.
Dzisiaj Nela jedzie do dziadków z Kają, więc trzeba ją obudzić.
Lukas, wstawaj.
Zobaczymy, czy już wstała, czy nie, bo widzę, że Pola jeszcze śpi.
Dobra, Marek, Lukas. Dobra, Marek. Marek, Jezus, mi się myli z moim bratem już.
Hmm. No dobra, to ją obudzę.
Marek, dobra.
Nela, wstawaj! Nela, jedziesz dziś do dziadków.
Dobra, mm, się ogarnę.
Nela.
Dobra, ja idę obudzić maluchy i Kaję, bo jakby mi te okulary działały.
No, mamo.
Nie chcę się ich zakładać.
Ojejku, co ty tak kaszlesz? Dzisiaj jedziesz do dziadków. Aha. <clears throat> Chodź, przebierzesz się. O matko, Nela, jaka ty gorąca. Ołóż swojego misia. Boli mnie głowa i mam katar i kaszel, więc boli mnie Nela gardło.
Dobrze, chodź. Majunia, weź się ubierz, Maja.
O, Nela, co ty chora jesteś? Pokaż głowę. No faktycznie, masz chyba gorączkę. No dobra, no to nie pojedziesz do dziadków, pojedzie sama Kaja. Zostań w łóżku. Przyniosę ci śniadanko do łóżka, wygrzej się. Chwila. Muszę zadzwonić do dziadków.
Dobra, dobra, no i teraz tylko obudzić tego malucha.
Ha- halo?
Maciek, wstawaj.
Kto mówi?
Pięć minut.
Okej, tato.
Wstawaj, Marek.
To nie, nie, to nie ojciec, to ja.
I mnie nie denerwuj.
Gry- Grażynka. O, cześć mamuś. Ym, słuchaj, sorki. Ym, jest taka sprawa, no bo dzisiaj ym, Kaja z Nelą miała przyjechać, ale Nela się rozchorowała, no i wiesz, tylko Nela przyjedzie.
Dobra, idę po Kai.
Ojeju, biedulka, no to ją pozdrawiam, tam pozdrów ode mnie Nelę. Niech dochodzi do zdrowia, życia i zdrowia i tak dalej. No, no to dobrze, no, no szkoda, no dobra, to y, Kaja przyjedzie.
Dobra, Kaja, wstawaj! No pięć minut.
Mhm, no dobra, no to tam Kaja już w sumie się już chyba spakowała, no to za godzinkę tam wyjedzie do was.
Wstawaj.
Dobrze, dobrze, no to pa, pa. Okej, pa.
Mm.
Ech, dobra. Idę zanieść jej jakieś śniadanie. Zobaczę, czy Lukas w ogóle zrobił.
Dobra.
Dobra, Lukas zrobił jakieś kanapki. Yy, właściwie to jest chyba tost.
Mm.
No i nie wiem. Yy, ja sobie mleko, no i dam herbatkę malinową.
No to mamo, ja nie wiem, co będę robiła, nie wiem, posiedzę chyba sobie po prostu, bo no.
Powinno jej zasmakować. Hej, wiesz co, musisz chyba usiąść, usiąść do stolik i zaraz tutaj zjeść.
A właściwie to możemy pojechać do galerii. No dobra, możemy jechać.
Mhm.
Mm, to chodź. Dzieciaki, jedziecie z nami do galerii?
Czekaj, mama ci weźmie to.
Tak!
Odłożysz sobie tutaj do, y, do szafy? Mhm.
Mama. Dobra, Marka, że może tutaj idziemy.
No.
Ciekawe, czy on w ogóle będzie chciał jechać z nami, czy nie.
Proszę, masz śniadanko.
Zostanie po prostu. Marek jedzie z nami do galerii.
Hop.
Jezus, no nie wiem, nie wiem, nie jest chyba raczej zostanę.
Dobra, no to masz śniadanko.
Dobra.
Ja tu przyjdę za pół godzinki i no i tata pojedzie jeszcze do apteki i da ci jakieś leki. Dobra, to masz tutaj śniadanko. Yy, ja tutaj przyjdę za jakieś pół godzinki, wziąć talerze i kubek.
Fajnie, żebym miał telefon, bo mi się rozbił, no to możemy kupić mu.
Yy, przyniosę ci chusteczki i tata pojedzie po jakieś leki do apteki.
Bo to widzimy się w sumie w galerii.
Yy, jeśli przyjdziemy jutro, no to pojedziemy do widzenia. Do widzenia.
Okej.
No dobra, no to jeszcze tylko czekać na leki. A no pani
Okej.
Dzień dobry.
Okay. A to dobra, następnie idziemy najpierw.
Się herbatą?
No nie wiem, ja bym sobie kupiła laptopa czy coś tam.
Nie, ja w leki. Leki jakie? No moja córka się przeziębiła i jakieś takie leki mm, na przeziębienie. Y, jakie objawy? Nie wiem, ból głowy, ból kaszel.
Dobra, to ja sobie wezmę coś.
Mhm, zwyczajne przeziębienie, dobrze. Tutaj to nie, to nie. Myślę, że te tabletki będą idealne. Dobry, a jak w ogóle je stosować? No ogólnie to yy, tak jak mówię.
Mhm.
W sensie nie mówię. Mm, je trzeba stosować yy, rano, w południe i wieczorem. Nie, chwila, przepraszam.
Rano. Mhm. Do której dokładnie godziny? No, rano tak do dziesiątej, a wieczorem no to tak się siedemnasta przed kolacją. Mm, dobrze, dziękuję. A był pan umówiony do pani doktor? No, ogólnie żona dzwoniła, że umówiona. Na którą godzinę, wie pan? No nie wiem. Yy, dobrze, a to proszę dać tutaj te leki.
To będzie tyle i...
Ym, I jeszcze mam do przekazania taką informację, że jak do pani doktor tutaj z, z córką pani żona przyjdzie, pańska żona, przepraszam, pani żona przyjdzie, no to no to niech powie, że macie takie leki i ona tam powie, czy one są dobre, czy nie. W sensie na pewno są dobre, ale może przy, przepisać inne, więc raczej najlepiej to powiedzieć. Mhm, dobrze, to dziękuję, do widzenia, do widzenia.
No, teraz wyjście.
Kuchenka szklaneczka.
Mhm.
Dobra, okej, jestem z lekami, idę tam do O, hej pan.
Dzień dobry. Um, bym poprosiła taki telefon.
O, hej, No, może być rano i wieczorem. Jest teraz tak rano, do dziesiątej, no i wieczorem tak siedemnasta, osiemnasta, no przed kolacją. Do dziewiętnastej? No, chyba tak. Dobra, okej, no to chodź. Oj, przyniosę jeszcze szklaneczkę i wodę z cytrynką, bo podobno woda z cytrynką jest zdrowa i można ją popić. Dobra. Kochanie, masz tutaj leki, jak coś, ja, ty, tutaj, ja ci pomogę jakby tutaj tymi lekami. Chwila.
Mm, poprosiłabym jeszcze taki telefon z żabką.
Dobra, połóż jej te leki tu. O matko.
I taki.
Okej, okej. Nieważne. Dobra, no to są tutaj te leki.
No i poprosiłabym taki tablet. Takim rysikiem.
Dobra, Lukas, ty możesz już iść.
Takim.
No, no, to idę. Zapytuję się.
No i to byłoby chyba... No i taki budzik jeszcze. To się taki zegarek. No i to będzie tyle i... O Jezus.
O, dobra. Okej, dobra, to możesz zacząć, możesz mi posmarkać nosek i zaraz ci dam leki.
By się zapłaciło. Dobra, to idziemy ym, na wyższe piętro, no po prostu, nie?
Smarkanko, smarkanko, smarkanko. No już, już. Dobra, już ci daję. Dobra, tableta.
Dobra, Kaja, lecimy na drugie piętro i no będziemy...
Naleję ci. Dobra, usiądź sobie na krzesełko, dobrze?
No dobra. To wy idźcie tam, a ja sobie pójdę tutaj popatrzeć coś.
Dobra, zrobiłam już ogólnie na się. Ogólnie leki zrobiłam, to jest trzecia rok szkolny.
Dobra, Lena, usiądź sobie przy stoliku.
Mm.
Zrobiłam ci herbatkę.
Mm, menu, co bym ogólnie chciała? To po prostu pójdę po mojego okulisty i zobaczę, jak tam moim blokiem.
Przyniosłam
Dzień dobry.
Ale piję herbatkę.
Dzień dobry, dzień dobry. Pewnie na zbadanie wzroku.
Chyba pójdę po herbatę.
Jak najbardziej. Hmm.
Czy wszystkie podpaski są takie same? Ależ nie. Oto podpaski Always Ultra z naszym systemem potrójnej ochrony.
A jeśli by pani mogła, to poproszę pani go zdjąć w ogóle.
Always Ultra szybko wchłaniają wilgoć, zapewniając uczucie suchości. Neutralizują też przykre zapachy.
Patrzymy. Okej.
Always Ultra.
Okay.
Jak nigdy dotąd. Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne?
Dobrze, jest dobrze.
Ja nie. Fairy Platinum Plus Pokazuję zmywarkę i wybieram krótki cykl.
Wzrok się polepsza.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to totalne połączenie dnia odkażenia teksturą z proszkiem.
I przepraszam, gdzieś położyłam tutaj okulary.
Brudne, czyste. Ponowne mycie? Nie ma mowy. Fairy, numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Nie, gdzie są moje okulary? Mm, dziękuję za nowe ten. Opakowaniem to jeśli pozwolicie, to tutaj. Okej. Okay. Za rok idę już na studia, więc no. Dobra, no tyle. Będziemy się już po prostu iść do domu, bo nie ma co już robić. Więc dobra, widzimy się w domu. Okej. To ja po prostu się jeszcze spakuję.
Dobra, ogólnie my pani doktor mamy tutaj w szpitalu, bo tu nie ma lekarza, w sensie nie ma gabinetu, no nie ma jakby, nie wiem jak to powiedzieć, jest w szpitalu pani doktor, także dobra. Biorę numerek i siadamy. Numerek pierwszy. Dzień dobry, ja, przy, ja jestem numerek pierwszy, można tutaj ten. Mhm, w jakiej sprawie i do jakiej pani doktor? Ja przyszłam na zdjęcie gipsu dziecku, no jakby, żeby, no, żeby zdjęli mojemu dziecku, dziecku gips z miał operację i do pani doktor e, e,
Okej. Dobra. Dobra, to chodź, rozpakujemy ciebie. Mm. Proszę telefoniki numer.
Kasztanowej. Dobrze, pani doktor Kasztanowa przyjmie na najwyższym piętrze, zapraszamy.
Dość nie ma za dużo, bo
Dobrze.
to jest mój.
Oj, chodź.
To
Ech, dobra. Numerek drugi. O, to my. Dzień dobry.
Oj.
E, witam panią. W jakiej sprawie? E, no, ogólnie moja córka jest przeziębiona i przyszłam ją zbadać do pani e, doktor, tej takiej no pediatry.
Mm.
Halinka się nazywa. A, pani Halinka, e, pani doktor, Doktor, no, pani doktor Halinka. Dobrze, ona przyjmuje na oddziale dziecięcym, chyba pani wie, gdzie jest oddział dziecięcy, zapraszamy tam. Dobrze.
Okej, dobra. Marek, e, Boże, Marek Lukas, Jezus, mam dość tego, po prostu ja cię się mylę.
Chodź, Kaja, idziemy sobie.
Z jakim ty Markiem się mylisz?
Dobra, chodź, idziemy. Tutaj jest poczekalnia, więc możesz sobie tutaj poczekać, a ja się zapytam, pobawić się, a ja się zapytam pani doktor.
Moim bratem. Dobra, to już się w ogóle robi ciemno, to
Proszę. Dzień dobry, wolne jest tutaj, bo ja z córką przyszłam. Yy, tak, wolne.
ściemnia się już, to się przybieram w piżamy i idę spać.
A dobrze, no to yy, chodź Nela, to sobie pobawimy i się pobawimy. No Jezus. Zbadamy.
Jezu, Lukas.
Yy, dzień dobry, witam, tak, a tutaj córka widzę.
Taki bajzel w tej szafie.
Yy, witam, to jest yy, córka.
Powinniśmy...
Yy, imię i nazwisko córki. O chwilę wyłączę radio.
Eee.
Imię i nazwisko córki. Yy, Nela Nowakowska. Ehem, dobrze. A pani? Yy, Julia Nowakowska.
No Jezu. A więc to było na dzisiaj.
Się te leki weźmie do niego.
Um, filmy będą um, dwa razy dziennie o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć i o godzinie jedenastej trzy, jedenastej.
Mhm, dobrze, dziękuję. No to, to już wszystko, ale w ogóle będzie stroją. Ja myślę, że za kilka dni. Hmm, maksymalnie tydzień. Dobrze, no to masz taką zabaweczkę, dziękuję ci za to, że byłaś taka dzielna.
Więc pa pa!
No to pa, pa. Do widzenia.